Rosnący popyt na drób oraz jajka spowodował, że rynek nasycił się ogromną ilością produktów, a konsumenci stali się bardziej wymagający i świadomi tego, co kupują. To właśnie dla nich powstał znak Jakość podana do stołu od De Heus. Jest on wynikiem ponad 30-letniego doświadczenia ekspertów De Heus w obszarze żywienia, hodowli, badań oraz kontroli jakości surowców i pasz oraz współpracy z innymi firmami w łańcuchu produkcji żywności. Dlatego jakość podana do stołu daje pewność, że produkt był skrupulatnie doglądany w całym procesie produkcji i został wytworzony z najwyższą starannością przez zespół wykwalifikowanych specjalistów, zaczynając od wysokiej jakości pasz, dbania o dobrostan zwierząt, po zrównoważony rozwój i zmniejszenie emisji CO2. Wszystko to gwarantuje, że jajka i mięso są w pełni zdrowe i bezpieczne, do tego stopnia, że spełniają oczekiwania najbardziej wymagających konsumentów, w tym również Twoje i Twojej rodziny. Decydując się na jakość podaną do stołu, wybierasz jajka i mięsa najwyższej jakości.